Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Arctic Motel Simulator. Wczytujemy sobie gierkę, kiedy żeśmy tu grali. 12 lipca grałam. 12 lipca grałam, a jest, moi drodzy, 30. <laughs> Jest 30 lipiec. Zobaczymy sobie, co my dzisiaj tutaj w naszym arktycznym motelu będziemy, słuchajcie, robić. Czy my mamy jakieś zadania? Nie pamiętam, oczywiście, że nie pamiętam. Was zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji. Pada? Tak. Subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i bardzo dziękuję. Wielkie podziękowania dla moich wspierających za wspieranie kanału. Wielkie buziaki dla Was, jest mi bardzo, bardzo, bardzo miło. To nie pada, to ogień, Katarina. Co ty gadasz? Co ty godasz? Dobra, co my tam mamy? Aha, mamy cały czas ten bonus. Mamy cały czas ten bonus. No dobra, no on bardzo wolno idzie, więc na kolejną misję tak naprawdę to my tu będziemy jeszcze musieli długo, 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 długo czekać. Okej, ja sobie tutaj pokasuję w sklepie. Ciekawe, czy jest jakiś poszukiwany i co ja chciałam. My chyba robiliśmy tam... Poczekaj, jest poszukiwany faktycznie. Saul Lucas. Saul Lucas. Sprawdźmy na naszym tutaj komputerku, czy jest taka osoba w naszym motelu. Tutaj nie, tutaj nie. Saul Lucas. Znając życie, to go nie będzie, ale mamy już dużo pokoi, co? <laughs> Ale mamy już dużo pokoi. Nie, niestety takiej osoby, pracownik nie ma wystarczającej w lodówce opcji. No dobra, no to słuchajcie, szybko, szybko, szybko sklep internetowy. Gdzie są jedzonki? Składniki? Pyrki. Dobra, kupuj 50, 30, 30, 30, 30. I mamy zakupy. Co? Kupiłam? W magazynie nie ma wystarczająco dużo miejsca. Zajęte miejsce obejmuje wszystkie przesyłki w transporcie. Co? Czekajcie, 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 czekaj, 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 to się tu wychodzi stąd. Czy ja już tu mam jakieś zamówienie pod tym? Tak, coś tu jest. To może ja kupiłam już to. Nie wiem, co tutaj jest w tym. Restauracja 4 osoby, sklep spożywczy 3 osoby. No mam nadzieję, gość uznał, że coś tam pewnie, że jest za drogo. Mam nadzieję, tu mamy do wynajęcia, że tego ziemniaka oni tam mają teraz. Dobra, tu jest pokój do wynajęcia. Tutaj jest ten dla zwierząt, prawda? I ja go nie zrobiłam. <laughs> Ja nie pamiętam. Ja nie mogę mieć przerw w graniu w jakąkolwiek grę, bo ja potem po prostu nie pamiętam. A jeżeli chodzi o... Czekajcie, o koszyk, to jest to.
Dobra, poczekajcie, bo ja bym musiała kupić tak, meble. Pokój dla zwierząt, meble, halo. Pokój dla zwierząt. I tutaj jest tak, sofa, akcesoria łazienkowe, sofa. Prysznic chyba kupowaliśmy, prawda? Do pokoju dla zwierząt. Dalej mamy tak, stolik kawowy razy dwa. Dwa? Nie. Stolik kawowy. A to ja mam tu w koszyku? Gdzie to mam w koszyku? W magazynie. A, ja to mam w magazynie. Jezu, jaki jestem nieogar dzisiaj. A czy dzisiaj przy tej grze? Ja to mam u siebie w zapasach, tak? Pokażcie no mi to. Tak, ja to mam, tylko to trzeba umeblować. No widzicie? Dobrze, że spojrzałam. Tu mamy prysznic. To ja go pamiętam stawiałam tutaj. Tutaj go stawiałam. Idę, słuchajcie, do sklepu, bo tam jest 7 osób na nas czeka. 7 osób, tylko gdzie ten sklep? Gdzie to, gdzie to? Gdzie tu? <laughs> Dobra. Okej. O Jezu, pan tu z jakąś puchą tylko. Za ogrzewanie. A właśnie jak tam ogrzewanie? Dobra, na razie jest chyba okej, jeżeli chodzi o ogrzewanie. Dobra. Nie, słuchajcie, ja w tej grze nie mogę mieć takich przerw w nagrywaniu, bo ja potem nie pamiętam, co mówiłam, jakie miałam plany, co chciałam robić. No ale no niestety tak wyszło, że musiałam mieć przerwę, jeżeli chodzi o tą grę. Okej, dobra, słuchajcie, o, obsługa pokoju. Goście pokoju motelu również chcą spróbować tutejszego jedzenia. Mogą składać zamówienia na obsługę pokoju. <laughs> Boże, ile tego jest. Dostarcz ugotowane No nie. Spadajcie na drzewo. Cały czas coś chcą. A ty czym się... <clears throat> Ty jesteś szefem kuchni. Ty tu, ty tu. To weź ty idź na razie na dostawcę. Eskalować. Ja bym musiała kupić tak. Ja chciałam robić kabinę pracowniczą. Za 4600 jest. <clears throat> Bo ja chcę mieć jeszcze nowego pracownika właśnie do obsługi. Tak, już pamiętam. A ile my mamy? 5 tysiaków mamy. To czekaj, ja to zrobię. Eskalować. Kabina pracownicza, budowa. Najpierw ulepsz motel. Aha. Aha. Aha, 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 aha. Okej. Czyli co? Dobra. Nie to. To chciałam. Teraz chciałam... No, może być ten stolik kawowy. To już im tutaj postawimy. Tu mamy jakieś lampki. To tak, tą zawsze tutaj dawałam na stoliczek, ale jak mam... On się musi chyba sam ulepszyć, ten motel, prawda?
No chyba tak. Dobra, i teraz tak, damy łuzio. No to koło kibelka to nie. Ostatnio też właśnie tak chyba mówiłam, że koło kibelka to nie chciałabym jednak dawać. Dobra, teraz możemy te stoliki. Czy on mi się tu zmieści? Oczywiście, że nie. Więc <laughs> damy tylko po tej stronie i damy jeszcze, o, na przykład gdzieś tu, proszę bardzo. Tak. Tu mamy akcesoria dla zwierząt, mamy drapaczek z domkiem i mamy legowisko. To legowisko dajmy na przykład, o, tutaj sobie będzie pieseczek leżał koło pani, jak pani będzie oglądać TV. Tu mamy zlew. O, dobra. I kibelek. I pięknie nam się tutaj wszystko mieści. Sklep spożywczy 5 osób, obsługa pokoju. A to czemu ona nie robi tej obsługi pokoju, że ja się tak zapytam? Dostawca. Obsługa pokoju. Domowe frytki, to ona pewnie za tym czeka. Nie, wiecie co, ja ją muszę dać na sprzątanie. Ja ją muszę dać na sprzątanie, na ekipę sprzątającą, bo to jest nam bardziej potrzebne, moim zdaniem. To jest nam bardziej potrzebne. Sofę dałam, tak? Czego my tu jeszcze nie mamy? Wszystko mamy teoretycznie, ale ja pewnie kupiłam jeszcze kwiaty, zgadza się. Więc jeden pójdzie tu, drugi pójdzie tu i czy kupiłam telewizor? Oczywiście, że tak. <laughs> Oczywiście, że kupiłam telewizor. Dobra, teraz jeszcze ściany. Teraz jeszcze ściany. Sufit standardowo zostawiamy. Ścianę. Ściany też robiłam chyba poprzednie w takim drewnie, a zróbmy teraz w takim białym. I W i N podłogi. Też może jakieś takie zrobimy jasne? Może taki marmur? Gdzie to się cofało? Co to się cofa? V i N. Takie zrobimy? A zróbmy im takie, dobra. Nie chcę tego. Daj mi, przestań mi z tym kółkiem tu. Łapkę chcę. Łapkę, nic nie nawywijałam? Nie. Dobra, tu się zrobiło automatycznie, czyli to już też powinno być do wynajęcia. Dobra, ja się, słuchajcie, śpieszę, bo do tego sklepu mnie tutaj poganiają, który znowu nie wiem, gdzie jest tu. Tutaj jest, no i ta obsługa pokoju nam cały czas wisi. Te frytki, twój szef tego używa. Czy są tutaj już te domowe frytki? Twój recepcjonista jest teraz po służbie, twój szef kuchni tego... To jak ja mam zanieść te frytki? Okej, dobra, tamten też już będzie po służbie, recepcjonista. Trzeba zobaczyć tego poszukiwanego, czy może się przypadkiem u nas nie zameldował. No nic, no ta obsługa pokoju po prostu będzie stracona i tyle. I bo ja potrzebuję dodatkowego pracownika, a kiedy my ulepszymy ten motel, to ja nie mam pojęcia. Dobra, i teraz mamy tak. Saul, Lukas i jeszcze raz. Pokoje. Sprawdźmy to, bo dostalibyśmy za to pieniądz. Dostalibyśmy za to pieniądz. Julia. Tu nie ma nikogo, nikogo. Albo on jest nie, bez podania, nie? Tak.
Dobra, dobra, pani chce co? Pani coś tu już wymyśla, widzę. Nie. <laughs> A, za wysoka cena. No przykro mi serdecznie. Pani też za wysoka. Upsi. Dobra, i tak zobaczcie, mamy prawie wszystkie pokoje zajęte. Nie, wolne! Ej, no bez jaj. Pokój godzinowy. No to może, słuchajcie, tu jest trochę przesada, rzeczywiście. Zróbmy 12. No, bo tu jest chyba 202, no trochę przesadziłam, 250. A czemu to jest tak wszystko przesadzone? 174, to zróbmy 200. Sauna, 207, no to zróbmy 300 na przykład. I co? I co ty chcesz? Pokój godzinowy. Ej, no bo naprawdę mamy, patrzcie, wolne są te pokoje. Myślałam, że one są za... A ta co taka wykończona, zmęczona kobieta? Ten nam przyniósł klucz. Cena jest za wysoka jeszcze? Arktyczne iglo. Ja się zastanawiam. No, aha, dobra, idzie już ten recepcjonista. Jak tutaj, kiedy my będziemy mieć ten kolejny poziom motelu? Bo mamy raz, dwa, trzy, 4,5 gwiazdki. To kiedy dobijemy do tej piątej? Dobra, no nic, no trzeba grać po prostu, trzeba grać. No a ta obsługa pokoju to tak... O Jezu, my tu w ogóle mamy słabo z zatowarowaniem na półkach. Dobra, automatycznie. Jak tam trzeba by chyba było dołożyć do pieca też. Tutaj, tutaj. Trzeba by było może... Czekajcie, pójdziemy zobaczyć te frytki. Domowe frytki gotowe. O. A dokąd te domowe frytki mają iść? Czekajcie, postawmy tu. Obsługa pokoju, pokój 14. Koszyk. A to ja muszę mieć koszyk włączony, tak? 14. Chryste Panie, a gdzie jest pokój 14? 9. 15, to może tu jest, nie, tu jest 16. Tu jest 6. Zagubiłam się. We własnym hotelu, motelu. Tu jest 14. Proszę bardzo. Jak odmowa obsługi, usługi? Restauracja, jedna osoba. Dobra, tylko teraz wiecie co, ja bym jeszcze zamówiła. Ile mamy pieniędzy? Nie ogarniam, nie potrafię się ogarnąć w tej grze. Mamy prawie 8000. Składniki ja bym tu jeszcze zamówiła, żeby jej tam niczego, słuchajcie, nie zabrakło. Żeby jej niczego nie zabrakło, może nawet po 50? Bo niech sobie jedzą, niech kupują, prawda? 1000, no. 1000 nam zabierze, ale to co? Dobra, i teraz mamy 3, 6900, czyli mamy prawie 7000, więc można by było chrupiące arktyczne filety. Tego nie robimy, bo Do tego są potrzebne złowione ryby, a nam to łowienie tak nie bardzo idzie. Dobra, tutaj tak, tutaj tak. Tutaj są te pokoje niestety wolne. Musimy napalić w piecu. Dobra, już powoli, słuchajcie, wracam do żywych w tej grze. Już powoli, <laughs> powoli zaczynam ogarniać, ale nie wiem, gdzie jestem. Ej, gdzie jest ten... Tu, <laughs> dobra. Dobra. Tutaj, tutaj. Trzeba by było coś tam do pieca dorzucić. Kosz. Dobra, mamy tutaj drewienka, więc 20 dorzucimy, spoko. I przyszły nam tutaj produkty do restauracji. No i myślę, że coś by trzeba było, słuchajcie, postawić. Coś by trzeba było postawić. Magazyn. Zwiększ przestrzeń. 1500. Na razie tego nie robię. To są meble, które mamy w chyba koszyku. Nie, które mamy w magazynie. A, które mamy w magazynie, okej. Okej, czyli no, mamy dosyć sporo tego eskalować. I teraz ja bym tak, to mamy polowanie, łowienie pod lodem, sklep. Czy to mogę eskalować? Bo coś ja pamiętam, że chyba chciałam... Musi ściąć wszystkie drzewa, przystanek autobusowy, budowa, 2600, pralnia samoobsługowa, eskalować, ale to muszę... Aha, nie jest odblokowane. Parking dla kamperów też nie jest odblokowany. Wypożyczalnia sprzętu też nie jest odblokowane. Dobra, coś bym chciała, słuchajcie. Okej, eskalowałam tutaj. Eskalujmy tutaj. <laughs> Nie wiem, czy ja dobrze robię. Nie wiem, czy dobrze, że ja wydaję te pieniądze, ale może więcej osób będzie z tego korzystać. No jeszcze trochę zimy nam zostało. Więc niech sobie pod tym lodem tutaj łowią. 3600. Może zaraz sobie byśmy jakiś nowy pokój zbudowali. Tutaj zbierzemy pieniążki. W sklepie spożywczym mamy już 4 osoby. No bo na te kampery to niestety musimy poczekać. Igla nie co? Nie opłaca nam się budować, bo iglo zaraz nam zacznie topnieć. A czy te pokoje dla zwierząt się opłaca? Nie wiem. Myślę, że najbardziej to chyba opłaca się te pokoje godzinowe, przynajmniej na razie budować. Uuu, ponownie zamarzł otwór w lodzie, dobra. I mamy tylko jedną negatywną opinię, że ceny są wysokie. Dobra, codzienny zysk 415, niewiele. Zróbmy cenę rynkową. Zróbmy cenę rynkową, żeby trochę zarobić, wiecie? Żeby troszkę zarobić. Dobra, tutaj też pokasujemy i pójdziemy zaraz ogarnąć te dziury w lodzie. Tutaj, tutaj, ok. Dobra. Jak tam z tymi pokojami? Jeszcze chciałam zobaczyć, czy one już tak wszystkie są bardziej wynajęte. No nie, zobaczcie, ile jest pustych pokoi. A ten Saul? Dotarł do nas, czy nie dotarł pokoje? Nie dotarł do nas. Kurczę, no dużo tych pustych pokoi my tu mamy. Dużo, dużo. Nie podoba się to mi. Może byśmy, kurczę, ten przystanek autobusowy też ulepszyli? Eskalować? Gdzie to jest? Przystanek autobusowy. Klienci na autobus 4,8. Maksymalny poziom ulepszenia 2 na No dobra.
Zróbmy to. <laughs> Nie wiem, czy dobrze robię, ale wiecie, może będzie więcej klientów przynajmniej. Bo mamy bardzo dużo pustych pokoi. Okej, typy pokoi dla zwierząt sauna. Może sauną wybudujemy właśnie. Przyczepa kempingowa zostanie blokowany na poziomie motelu 4. No ale mamy level 3 cały czas. To czemu my nie idziemy po level 4? O, ktoś do nas dzwoni. A dobra, na pustą rękę. Cześć, czy jesteś kierownikiem? Pokój obok mojego pokój 4. Co oni do cholery robią? Są tak głośni, że w ogóle nie mogę spać. Czy możesz pójść się tym zająć? Jasne, zobaczę, co mogę zrobić. Poszedłeś do pokoju, rozmawiałeś. Tak, tak, tak. Dziękuję. Proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę serdecznie, ale mamy 1300, a sauna kosztuje 3,5. <laughs> To narobiłam. Nie no, dobra, spoko. Zaraz się odkujemy i będziemy... Nie tak. I będziemy sobie stawiać saunę. Pokój z sauną, bo <clears throat> ja o tym zapomniałam. A może rzeczywiście warto takie atrakcje im dawać do pokoju jak sauna. Dobra. Tutaj mamy panią. Tutaj, ten ma expa w górę. Pracownik ukończył zamówienie na pokój drugi. Dostarcz, a będziesz mieć czas, aby lub zatrudnić dostawcę. A to co mamy? Mamy jakieś... Tak, obsługę pokoju mamy. Domowe frytki, pokój 2. Pokój 2. Domowe frytki gotowe. A, i tu jest pokazane. Dobra, ja muszę mieć koszyk. Ja muszę mieć koszyk. Okej, i wtedy mogę to zabrać. Już wszystko rozumiem. Już wszystko rozumiem. Tu obsłużymy pana. Ty tutaj masz zapas wszystkiego, mi się wydaje. 209. Aha, dobra, tutaj tak, tutaj tak. Tu chciałam zobaczyć jeszcze pokój godzinowy. Mamy 9,70 godzina i sauna jest za 278 dzień. No, to by się sauna chyba najbardziej opłacała, żeby ją stawiać, ale to nam jeszcze tyćkę brakuje. Mogłabym iść połowić rybki. Ale. Jaki pieseczek! Zobaczcie, z pieseczkiem przyjechał. Super. Super, super. No musimy mieć czwarty poziom motelu, a nie chce nam wskoczyć. Kiedy nam wskoczył trzeci? Już chyba dawno, nie? Mi się wydaje. Wymeldowanie. No i zobaczcie, i od razu jest więcej gości, jak obniżyłam trochę ceny. Więc sprawdźmy teraz tego zioma, tylko nie wiem, jak on miał. Saul. Saul Lucas. Tu. Jest! Jest! Pokój numer 3. Dobra, dzwonimy. Dzwonimy. Pokój numer 3. No i dostaliśmy $700. Pięknie, pięknie, pięknie. Tak trzeba zarabiać, słuchajcie, pieniądz. Pokój z sauną, to pokoje z sauną robiłam tak, ale tu, tam, tam, tu. Ale w pewnym momencie te pokoje nam się wymieszają ze sobą.
Tutaj jest ten z sauną, bo jest komin. Tutaj też. Więc może pójdziemy w tą stronę. O, może tutaj zrobimy kolejny pokój z sauną. No trochę daleko. O, mail. Niespokojny gość poskarżył... Ej, miałam te dziury w lodzie. Niespokojny gość poskarżył się na hałas sąsiada, a ty postanowiłeś to naprawić. Ale ten sąsiad był tak zły, że wskazał cię palcem w twarz, a wy przeklinaliście się nawzajem. Ten dzień miał być dniem, w którym wielu gości nie będzie mogło spać, a wasze krzyki i przekleństwa stały się nowym problemem z hałasem. Aha, no to sorry. <laughs> To nie ja, to nie ja. To gra. Dobra, miałam ten lód zobaczyć. Każda usługa, okej, no jeszcze dzisiaj, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku nam się ten bonus nie skończy, a szkoda, bo ja już bym chciała mieć kolejną misję, bo ja już bym chciała mieć kolejne zadanie. Okej, ścinamy, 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 ścinamy. A wy, kochani, sprawdźcie, czy zostawiliście łapkę w górę i od jakiegoś czasu na YouTubie, jak zostawicie łapkę w górę, to wyskakuje opcja podbicia filmu, także jeżeli chcecie, jeżeli macie chęć, to kliknijcie ten przycisk taki podbij jest. I będę Wam bardzo, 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 bardzo za to wdzięczna, bo wtedy film będzie zdobywał jakieś punkty i może wyskoczyć właśnie gdzieś wyżej w statystykach YouTube'a i pokazać się większej ilości osób. Także jeżeli możecie, to kliknijcie właśnie to podbicie, ale ono pojawia się dopiero po kliknięciu łapki w górę, także z góry dziękuję bardzo serdecznie. Dobra, pozbieramy sobie tu 4,5 tysiąca, bo ja się martwię, żeby nam zaraz tutaj nie zabrali za jakieś pensje i w końcu, koniec końców nie postawię tej sauny. Aczkolwiek i tak trzeba ją jeszcze będzie umeblować. Dobra, tutaj, tutaj. W piecu też trzeba będzie coś tam rzucić, ale ja pójdę jeszcze tutaj te dziury w tym lodzie zrobić, żeby oni mogli z tego korzystać. Żeby oni mogli z tego korzystać, póki jeszcze ten lód jest, bo potem nie będzie. Dobra, dzięki temu bonusowi zdobyliśmy w ogóle 7440. Ja nie pamiętam, czy to nam wskoczy później, czy to nam wskakuje od razu do naszego konta. Nie mam pojęcia, nie pamiętam. Dobra. Tutaj, tutaj. Mamy tam chyba 7 wędek z tego, co ja kojarzę, jak teraz powiększyliśmy tutaj poziom tego łowienia ryb pod lodem. Ale mogę się mylić. Ale no dobra, poróbmy im tutaj te dziury. Jak sobie korzystają. Dobrze, 7520 już mamy z bonusu. I tutaj jeszcze jedną dziurę zrobimy. Obsługa pokoju jest jakaś. No to słuchajcie, obsługa pokoju, frytki do pokoju 10. Dobra, już będę chodziła z tymi frytkami. O, 8 wędek mamy nawet. No, postaram się chodzić z tymi frytkami. Zobaczymy, jak to będzie.
Do pokoju 10 to było chyba tak. <laughs> Właśnie, tak jest z moją pamięcią. Tak jest, kochani, z moją pamięcią. Chodźcie po te frytaski. I to one są właśnie tak tutaj oznaczone, widzicie? Jest nawet opisany, napisany pokój. Pokój 10. 9 to tutaj jest 10 i też miga nam wykrzyknik. Proszę bardzo, proszę serdecznie, cieplutkie fryteczki, a ja idę stawiać saunę. A ja idę stawiać pokój z sauną. Tutaj już mamy miejsce gdzieś przygotowane, chyba nawet tu. Czy nie? Tak, mogę, na zielono mamy. Czy nie? Nie masz wystarczającej ilości. A, drewno muszę mieć. A ile mam drewna? 31. Ej, no to, ale kurczę, wiecie co? To nie, to zróbmy to, poczekajcie, tak, sklep internetowy, inne i musimy zamówić tak, z 10 tego, z 10 tego i zamówmy to drewno. <laughs> Zamówmy 50 drewna i tyle. Teraz będę mogła. Chociaż to dopiero nam przyjdzie. To chwila, moment. Idziemy tu po dostawę. Sklep spożywczy. Dobra, to ja jeszcze wskoczę do sklepu spożywczego szybciutko. Skasujemy ich. Przyjmiemy tą dostawę, napalimy w piecu. Dobra, cyk, cyryk, cyk. Postawimy nasz nowy domek i w przyszłym odcinku będziemy go meblować. Chociaż widzę, że z kasą to będziemy tak na styk, więc najpierw na to umeblowanie trzeba będzie uzbierać pieniążki. Dobra, wyjdźmy. Gość pokoju za... O, specjalny agent. Ej, właśnie, bo ja zapomniałam o tych agentach. Personel, specjalni agenci. I tu mężczyznę chcą, to dajmy mu Gustavo. <laughs> Dajmy mu Gustavo, zapomniałam o tych specjalnych... Ale oblech. <laughs> Ale oblech. No nic, dobrze. Takiego dostali. Niech się cieszą, niech dobrze zapłacą. Dobra, napalmy, jak już tu jesteśmy, bo zaraz tam zaczną, słuchajcie, narzekać na ciepełko. Zaraz zacznie spadać to na łeb, na szyję, to ciepło. Okej, dobra, mamy tak. I teraz chyba będziemy mogli postawić w końcu tą saunę. Wymeldowanie dwie osoby, restauracja jedną. Czy nasz ziomek jest tam na tym? Na przerwie? Ten od recepcji? O, dobra. Możemy postawić na pustą rękę, tylko czy ja będę pamiętać, <laughs> że ja muszę ten pokój umeblować. Wydaje mi się, że tak, że on, chociaż ona tu jest, więc tamten też powinien być na recepcji. Albo dopiero wracają z przerwy. Albo dopiero... I spoko ta restauracja. Bałam się, że nie ogarniemy, ale jest okej.
Dobra, jest. Poszukiwanego nie mamy, także myślę, kochani, że ja na tym ten odcinek będę kończyć. W przyszłym odcinku zrobimy sobie, umeblujemy ten pokój z sauną, no i musimy się starać oczywiście zdobyć te 4 gwiazdki. Dobra, słuchajcie, mamy jeszcze... Musiałam na chwilę odejść od kompa. Mamy jeszcze tutaj jakiegoś maila mi się wyświetlił, ja już się żegnałam. No i słuchajcie, jak wiecie, kiedy te 4 gwiazdki zdobędę, to dajcie mi znać w komentarzu, ale przeczytamy sobie jeszcze tego maila. Właściciel motelu. Cześć, jestem lokalnym policjantem, który był w motelu ostatnim razem. Krążyły plotki, że łamiesz prawa, świadcząc tajne usługi specjalne. Po naszym ostatnim dochodzeniu potwierdziliśmy, że plotki te nie są prawdziwe. Policja chwali cię jako dobrego obywatela, proszę kontynuuj. Dobra, kochani, ja już robię pauzę. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.